Grzeszycie przeciwko samemu Chrystusowi. trzynaście. Jeśli więc pokarm gorszy brata mego, przenigdy nie będę jadł mięsa, by nie gorszyć brata. jeden. Czyż nie jestem wolny? Czy nie jestem apostołem? Czyż nie widziałem Jezusa, Pana naszego? Czyż nie jesteście moim dziełem w Chrystusie? dwa. Jeżeli nawet nie jestem apostołem dla innych, dla was na pewno nim jestem. Albowiem wy jesteście pieczęcią mego apostołowania w Panu. trzy. Oto moja obrona wobec tych, którzy mnie potępiają. cztery. Czyż nie mamy prawa skorzystać z jedzenia i picia? pięć. Czyż nie wolno nam brać z sobą niewiasty siostry, podobnie jak to czynią pozostali apostołowie oraz bracia pańscy i Kefas? sześć. Czy tylko mnie samemu i Barnabie nie wolno nie zarobkować? siedem. Czy ktoś pełni kiedykolwiek służbę żołnierską na własnym żołdzie? Albo czy ktoś uprawia winnicę i nie spożywa z jej owoców? Lub czy pasie ktoś trzodę, a nie posila się jej mlekiem? osiem. Czyż mówię to tylko na zwykły ludzki sposób? Czy nie wspomina o tym także prawo? dziewięć. Napisane jest właśnie w prawie Mojżesza. Nie zawiążesz pyska wołowi młócącemu. Czyż o woły troszczy się Bóg? dziesięć. Czy też powiedział to przede wszystkim ze względu na nas? Bo przecież ze względu na nas zostało napisane, iż oracz ma orać w nadziei, a młocarz młócić w nadziei, że będzie miał coś z tego. jedenaście. Jeżeli więc my zasialiśmy wam dobra duchowe, to cóż wielkiego, że uczestniczymy w żniwie waszych dóbr doczesnych? dwanaście. Jeżeli inni mają udział w waszej majętności, to czemuż raczej nie my? Nie korzystaliśmy jednak z tej możliwości, lecz znosimy wszystko, byle nie stawiać żadnych przeszkód Ewangelii Chrystusowej. trzynaście. Czyż nie wiecie, że ci, którzy trudzą się około ofiar, żywią się ze świątyni, a ci, którzy posługują przy ołtarzu, mają udział w ofiarach ołtarza? czternaście. Tak też i Pan postanowił, ażeby z Ewangelii żyli ci, którzy głoszą Ewangelię. piętnaście. Lecz ja z żadnego z tych praw nie skorzystałem. Piszę zaś to, nie żeby coś osiągnąć w ten sposób. Wolałbym raczej umrzeć niż nikt mnie nie pozbawi mojej chluby. szesnaście. Nie jest dla mnie powodem do chluby to, że głoszę Ewangelię. Świadom jestem ciążącego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. siedemnaście. Gdybym to czynił z własnej woli, miałbym zapłatę, lecz jeśli działam nie z własnej woli, to tylko spełniam obowiązki szafarza. osiemnaście. Jakąż przeto mam zapłatę? Otóż te właśnie, że głosząc Ewangelię bez żadnej zapłaty, nie korzystam z praw, jakie mi daje Ewangelia. dziewiętnaście. Tak więc nie zależąc od nikogo, stałem się niewolnikiem wszystkich, aby tym liczniejsi byli ci, których pozyskam.
dwadzieścia. Dla Żydów stałem się jak Żyd, aby pozyskać Żydów. Dla tych, co są pod prawem, byłem jak ten, który jest pod prawem, choć w rzeczywistości nie byłem pod prawem, by pozyskać tych, co pozostawali pod prawem. dwadzieścia jeden. Dla niepodlegających prawu byłem jak niepodlegający prawu, nie będąc zresztą wolnym od prawa Bożego, lecz podlegając prawu Chrystusowemu, by pozyskać tych, którzy nie są pod prawem. dwadzieścia dwa. Dla słabych stałem się jak słaby, by pozyskać słabych. Stałem się wszystkim dla wszystkich, żeby w ogóle ocalić przynajmniej niektórych. dwadzieścia trzy. Wszystko zaś czynię dla Ewangelii, by mieć w niej swój udział. dwadzieścia cztery. Czyż nie wiecie, że gdy zawodnicy biegną na stadionie, wszyscy wprawdzie biegną, lecz jeden tylko otrzymuje nagrodę? Przeto tak biegnijcie, abyście ją otrzymali. dwadzieścia pięć. Każdy, który staje do zapasów, wszystkiego sobie odmawia, oni, aby zdobyć przemijającą nagrodę, my zaś nieprzemijającą. dwadzieścia sześć. Ja przeto biegnę nie jakby na oślep, walczę nie tak, jakbym zadawał ciosy w próżnię. dwadzieścia siedem. Lecz poskramiam moje ciało i biorę je w niewolę, abym innym głosząc naukę, sam przypadkiem nie został uznany za niezdatnego. jeden. Nie chciałbym, bracia, żebyście nie wiedzieli, że nasi ojcowie wszyscy, co prawda, zostawali pod obłokiem, wszyscy przeszli przez morze. dwa. I wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza, w obłoku i w morzu. trzy. Wszyscy też spożywali ten sam pokarm duchowy. cztery. I pili ten sam duchowy napój. Pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały. A ta skała to był Chrystus. pięć. Lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg, polegli bowiem na pustyni. sześć. Stało się zaś to wszystko, by mogło posłużyć za przykład dla nas, abyśmy nie pożądali złego, tak jak oni pożądali. siedem. Nie bądźcie też bałwochwalcami jak niektórzy z nich, według tego, co jest napisane, zasiadł lud, by jeść i pić, i powstali, by się oddawać rozkoszom. osiem. Nie oddawajmy się też rozpuście, jak to czynili niektórzy spośród nich, i padło ich jednego dnia dwadzieścia trzy tysiące. dziewięć. I nie wystawiajmy Pana na próbę, jak wystawiali go niektórzy z nich i poginęli od wężów. dziesięć. Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez dokonującego zagłady. jedenaście. A wszystko to przydarzyło się im jako zapowiedź rzeczy przyszłych, spisane zaś zostało ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasów.
dwanaście. Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. trzynaście. Pokusa nie nawiedziła was większa od tej, która zwykła nawiedzać ludzi. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść, lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. czternaście. Dlatego też, najmilsi moi, strzeżcie się bałwochwalstwa. piętnaście. Mówię jak do ludzi rozsądnych. Zresztą osądźcie sami to, co mówię. szesnaście. Kielich błogosławieństwa, który błogosławimy, czy nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? siedemnaście. Ponieważ jeden jest chleb, przeto my, liczni, tworzymy jedno ciało. Wszyscy bowiem bierzemy z tego samego chleba. osiemnaście. Przypatrzcie się Izraelowi według ciała. Czyż nie są w jedności z ołtarzem ci, którzy spożywają z ofiar na ołtarzu złożonych? dziewiętnaście. Lecz po cóż to mówię? Czy może jest czymś ofiara złożona bożkom? Albo czy sam Bożek jest czymś? dwadzieścia. Ależ właśnie to, co ofiarują poganie, demonom składają w ofierze, a nie Bogu. Nie chciałbym, byście mieli coś wspólnego z demonami. dwadzieścia jeden. Nie możecie pić z kielicha Pana i z kielicha demonów. Nie możecie zasiadać przy stole Pana i przy stole demonów. dwadzieścia dwa. Czyż będziemy pobudzali Pana do zazdrości? Czyż jesteśmy mocniejsi od Niego? dwadzieścia trzy. Wszystko wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Wszystko wolno, ale nie wszystko buduje. dwadzieścia cztery. Niech nikt nie szuka własnego dobra, lecz dobra bliźniego. dwadzieścia pięć. Tak więc wszystko, cokolwiek wiatce sprzedają, spożywajcie, niczego nie dociekając dla spokoju sumienia. dwadzieścia sześć. Pańska bowiem jest ziemia i wszystko, co ją napełnia. dwadzieścia siedem. Jeżeli zaprosi was ktoś z niewierzących, a wy zgodzicie się przyjść, jedzcie wszystko, co wam podadzą, nie pytając o nic dla spokoju sumienia. dwadzieścia osiem. A gdyby ktoś powiedział, to było złożone na ofiarę, nie jedzcie przez wzgląd na tego, który was ostrzegł, i z uwagi na sumienie. dwadzieścia dziewięć. Mam na myśli sumienie nie twoje, lecz bliźniego. Bo dlaczego by czyjeś sumienie miało wyrokować o mojej wolności? trzydzieści. Jeśli ja coś spożywam dzięki czyniąc, to czemu mam być spotwarzany z powodu tego, za co dzięki czynię? trzydzieści jeden. Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. trzydzieści dwa. Nie bądźcie zgorszeniem ani dla Żydów, ani dla Greków, ani dla Kościoła Bożego. trzydzieści trzy. Podobnie jak ja, który się staram przypodobać wszystkim pod każdym względem, nie szukając własnej korzyści, lecz dobra wielu, aby byli zbawieni.
jeden. Bądźcie naśladowcami moimi, tak jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. dwa. Pochwalam was, bracia, za to, że we wszystkim pomni na mnie jesteście i że tak, jak wam przekazałem, zachowujecie tradycję. trzy. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że głową każdego mężczyzny jest Chrystus, mężczyzna zaś jest głową kobiety, a głową Chrystusa Bóg. cztery. Każdy mężczyzna, modląc się lub prorokując z nakrytą głową, hańbi swoją głowę. pięć. Każda zaś kobieta, modląc się lub prorokując z odkrytą głową, hańbi swoją głowę, wygląda bowiem tak, jakby była ogolona. sześć. Jeżeli więc jakaś kobieta nie nakrywa głowy, niechże ostrzyże swe włosy. Jeśli natomiast hańbi kobietę to, że jest ostrzyżona lub ogolona, niechże nakrywa głowę. siedem. Mężczyzna zaś nie powinien nakrywać głowy, bo jest obrazem i chwałą Boga, a kobieta jest chwałą mężczyzny. osiem. To nie mężczyzna powstał z kobiety, lecz kobieta z mężczyzny. dziewięć. Podobnie też mężczyzna nie został stworzony dla kobiety, lecz kobieta dla mężczyzny. dziesięć. Oto dlaczego kobieta winna mieć na głowie znak poddania, ze względu na aniołów. jedenaście. Zresztą u Pana ani mężczyzna nie jest bez kobiety, ani kobieta nie jest bez mężczyzny. dwanaście. Jak bowiem kobieta powstała z mężczyzny, tak mężczyzna rodzi się przez kobietę. Wszystko zaś pochodzi od Boga. trzynaście. Osądźcie zresztą sami. Czy wypada, aby kobieta z odkrytą głową modliła się do Boga? czternaście. Czyż sama natura nie poucza nas, że hańbą jest dla mężczyzny nosić długie włosy? piętnaście. Podczas gdy dla kobiety jest właśnie chwałą? Włosy bowiem zostały jej dane za okrycie. szesnaście. Może ktoś uważa za właściwe spierać się nadal, my jednak nie jesteśmy takiego zdania, ani my, ani Kościoły Boże. siedemnaście. Udzielając tych pouczeń nie pochwalam was i za to, że schodzicie się razem nie na lepsze, ale ku gorszemu. osiemnaście. Przede wszystkim słyszę i po części wierzę, że zdarzają się między wami spory, gdy schodzicie się razem jako Kościół. dziewiętnaście. Zresztą nawet muszą być wśród was rozdarcia, żeby się okazało, którzy są wypróbowani. dwadzieścia. Tak więc, gdy się zbieracie, nie ma u was spożywania wieczerzy pańskiej. dwadzieścia jeden. Każdy bowiem już wcześniej zabiera się do własnego jedzenia, i tak się zdarza, że jeden jest głodny, podczas gdy drugi nietrzeźwy. dwadzieścia dwa. Czyż nie macie domów, aby tam jeść i pić? Czy chcecie znieważać Boże zgromadzenie i zawstydzać tych, którzy nic nie mają?
Cóż wam powiem? Czy będę was chwalił? Nie, za to was nie chwalę. dwadzieścia trzy. Ja bowiem otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb. dwadzieścia cztery, i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł, to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. dwadzieścia pięć. Podobnie, skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc, ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie, na moją pamiątkę. dwadzieścia sześć. Ilekroć bowiem spożywacie ten chleb albo pijecie kielich, śmierć pańską głosicie, aż przyjdzie. dwadzieścia siedem. Dlatego też kto spożywa chleb lub pije kielich pański niegodnie, winny będzie ciała i krwi pańskiej. dwadzieścia osiem. Niech przeto człowiek baczy na siebie samego, spożywając ten chleb i pijąc z tego kielicha. dwadzieścia dziewięć. Kto bowiem spożywa i pije nie zważając na ciało pańskie, wyrok sobie spożywa i pije. trzydzieści. Dlatego to właśnie wielu wśród was słabych i chorych i wielu też umarło. trzydzieści jeden. Jeżeli zaś sami siebie osądzimy, nie będziemy sądzeni. trzydzieści dwa. Lecz gdy jesteśmy sądzeni przez Pana, upomnienie otrzymujemy, abyśmy